Morning to you, Thank you very much for coming in.
Good morning.
20 years ago this month, it seems extraordinary now when you think back to it.
Człowiek za sekretami. Wyobraź to sobie. 14 listopada 1948 roku. Pokoje pałacu Buckingham wypełniają się emocjami, gdy mały brytyjski bohater wywiera wielkie wrażenie na świecie. Charles Philip Arthur George urodził się, ważąc wagę króla w swoich maleńkich aparatach ortodontycznych i trzymając ozdobną szpatułkę. Ale nie daj się zwieść urokowi. Nie wszystkie fiesty i tiary te są organizowane przez najsłynniejszą rodzinę na świecie. W rzeczywistości Charles znalazł się w świecie pełnym zaskakujących sekretów. Sekrety, które Diana i jej syn ostatecznie ujawnią dekady później. Karol dorastał w świecie, w którym wszyscy obserwowali, a każda decyzja była starannie rozważana. Ich rodzice, królowa Elżbieta II i książę Filip, nie byli typem spokojnych i niespokojnych. Podczas gdy inne dzieci słuchały nocnych opowieści, młody Karol słuchał wykładów o królewskiej procedurze. Mówimy o dzieciństwie, prawda? Ściany pałacu mogły być arrastradas, ale były też zupełnie puste dla małego dziecka próbującego znaleźć drogę. Kiedy przybył do szkoły Reyes ni Molestar, Charles został wysłany do Cheam School w wieku 8 lat, gdzie nauczył się trzech R: czytania, pisania i królewskiej odpowiedzialności. Jednak stworzenie prawdziwej postaci dotarło do Gordonstoun w Scotia. Wyobraź sobie zastąpienie swojego wygodnego domu słodkowodnymi i skalistymi plażami na wysokich wyspach. Przypominało to bardziej kampanię królewską niż typową szkołę przygotowawczą. Charles después esto describió como Colditz y Kilts. Aunque algunos dicen que este aprocho de amor duro lo formó en el hombre que se convirtió. Ale tu zaczyna się robić ciekawie. W wieku 22 lat książę podjął decyzję o przeprowadzce i dołączeniu do królewskiego statku. Nie była to jednak tylko rola ceremonialna. Charles przebywał na pokładzie HMS Minerva, gdzie uczył się fachu, dosłownie, i żył życiem marynarza. Zdobył nawet kwalifikację pilota helikoptera. Nieźle. Jak na człowieka, który dorastał w otoczeniu służących zakładających mu buty. Ten wybitny wojskowy pokazał inną stronę Charlesa. Taką, która nie bała się pobrudzić sobie rąk. Ale czy naprawdę byłeś tak szlachetny, jak się wydawało? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Charles zrobił coś w 1976 roku, co faktycznie sprawiło, że ludzie zjednoczyli się i zwrócili na niego uwagę. Założył Confederación del Príncipe. Było więcej niż jedna organizacja charytatywna z pieczęcią Royal Rueda. Karol naprawdę pasjonował się pomaganiem młodym ludziom, którzy nie mieli przywilejów.
Konfederacjon stała się prawdziwą zmianą gry, która pomogła tysiącom porzuconych młodych ludzi osiągnąć cele w życiu. Wygląda na to, że nasz dyrektor odkrył jego nazwę, kiedy nie był zajęty innymi hobby. Charles, nie jesteś typowym członkiem rodziny królewskiej. W tym samym czasie inni arystokraci polowali na Lobos. Szukali sposobów na zachowanie historycznych struktur i dostarczali informacji o obecnej architekturze. Hablaba de plantas. Naprawdę. Sí. Był orędownikiem rolnictwa ekologicznego, zanim stało się popularne i nie miał nic przeciwko mówieniu o nim, nawet jeśli niektóre naprawdę znaczące zwierzęta były nacierane. Media miały ekscentryczne zainteresowanie tą dziedziną, przedstawiając go jako wszystko, od wizjonera po dziwnego księcia. Ale być może największym wyzwaniem, z jakim musiał się zmierzyć Charles, nie była krytyka ani frias. Presja polegała na znalezieniu nowia. Kiedy osiągnął wiek 30 lat, został sam, a Gritos stali się silniejsi. Pałac potrzebował bohatera, a społeczeństwo było hambre przez królewski romans. Karol zmarł w brytyjskim społeczeństwie. Ironicznie, dotyczy to również Lady Sarah Spencer. Trudno znaleźć prawdziwą miłość, gdy jest się przyszłym władcą. Jak wiemy, byłby to jeden z największych królewskich skandali w historii. 1 lipca 1931 roku. Rodzina Spencerów powitała na świecie dziecko, które na zawsze odmieniło bieg królewskiej historii. Nie są jednak zachwyceni kontrowersjami związanymi z tą historią. Diana miała bardzo idealne dzieciństwo, pomimo swoich arystokratycznych wdzięków. Una vez claro, creció en un parque en el state de la Reina de Sandringham, pero esas heridas permanentes en la princesa de la gente futura se acercaba con esos grandes hallazgos. Wyobraź sobie, Diana, siedmioletnia dziewczynka, widzi, jak na ich oczach odbywa się ślub jej rodziców. W dzieciństwie bolesny rozwód, który nastąpił, był niczym bomba. Jej ojciec, John Spencer, był niemal tak emocjonalnie dostępny jak Marco, bardziej zainteresowany utrzymaniem statusu rodziny niż zaspokajaniem potrzeb swoich dzieci. A kiedy poznał Rain, hrabinę Dartmouth, wierzymy, że Diana i jej bracia nie złamali maty dodawania prezentów. Nazwali swoje nowe dziecko Acid Rain. Co więcej, nie był to wybór ich dziecka. Jednak przeciwności losu mają sposób na tworzenie diamentów, prawda? Pomimo rodzinnych konfliktów, naturalny spokój i empatia Diany zaczęły się ujawniać. W szkole, najpierw w sali Riddleswortha, potem w West Heath, nie ustalali dokładnie rekordów akademickich. Pero a pesar de que nigdy hubiera estado una estudiante de A, estaba ganando estrellas de oro y compasión.
Nauczyciele nie mogli nie zauważyć, że ta młoda dziewczyna zawsze pierwsza przychodziła z pomocą płaczącemu uczniowi lub pomagała komuś w potrzebie. Nie mieli pojęcia, że są świadkami narodzin księżniczki ludu. W miarę jak Diana rozwijała się w okresie dojrzewania, zaczęła zajmować centralne miejsce w londyńskim towarzystwie. Ale tak właśnie jest. Diana zakładała buty i zabierała się do pracy, podczas gdy inne debiutantki martwiły się strojami na zbliżającą się fiestę. W wieku 19 lat zamieszkała z przyjaciółmi w londyńskim mieszkaniu, jednocześnie pracując jako nauczycielka szkoły podstawowej w Young England School. Czy możesz to sobie wyobrazić? Przyszła księżniczka zmieniająca buty i sprzątająca chmury. Ale to czas Diany. Prawdziwi, działający na miejscu i bardziej zainteresowani zrobieniem różnicy niż zrobieniem wejścia. Zakładano, że Diana miała wielbicieli, odkąd była młoda i atrakcyjna w kręgach arystokratycznych. Miała typowe romanse dla nastolatków, ale nic szczególnie poważnego. Tak naprawdę szukała czegoś autentycznego w świecie, który często wydawał się niczym więcej. Diana miała niemal magiczną zdolność łączenia się z ludźmi i sprawiania, że każdy czuł się wyjątkowy. Co by się stało, gdyby istniało wewnętrzne światło, które prowadziłoby mężczyzn do niej? Światło, które mogłoby ostatecznie przyciągnąć wzrok Principe. Diana nie wiedziała, że jej ferea miała się zacząć, ale każda ferea ma swoje ukryte peleryny, prawda? A ta tendria miałaby więcej niespodzianek, Giros i retrasos, niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Królewski romans. Pamiętamy scenę, która ujawniła zaskakujące sekrety króla Karola. W 1962 roku książę Karol, najsłynniejszy muzyk na świecie, zakochuje się w Lady Sarah Spencer. Jednak miejsce docelowe ma sposób działania, który jest zabawny, nie sądzisz? Ponieważ to nie Sara przyciąga uwagę księcia, ale Diana, jego młodszy brat. Diana, 16-letnia baranko, jest na radarze Charlesa. Podczas gdy dorośli rozmawiają, jest po prostu swoją siostrą i siostrą dzieci, corriendo przy jej rodzinnym domu. Jednak czekamy na nasze tierras, ponieważ ta historia ma przybrać obrót, którego nikt się nie spodziewał. Szybko zbliżamy się do lata 88 roku. Diana, wcale nie jesteś młodą kobietą. Zmieniła się w zdumioną 19-latkę, która zatrzymuje Charlesa w barbacoa kraju, gdy podróżuje. Zasada, która wydawała się niemożliwa do ustanowienia, jest żałowana. Jego osąd był podobny do osądu romantycznej książki. Dobra, naprawdę szybka powieść romantyczna.
Po 12 solowych randkach. Cóż, słyszałem. 12. Charles zadaje pytanie. Diana mówi si, trzymając głowę nad głową i wpatrując się w podłogę. Jednak to jest pytanie Milun. Czy to była prawdziwa miłość? Czy to wiek 32 lat sprawił, że poczuła potrzebę znalezienia odpowiedniego małżonka? El Publico? Nie mogli się nasycić tą romantyczną powieścią. Diana była nieskazitelna. Młoda, piękna, arystokratyczna, a jednocześnie przystępna. Świat zakochał się w jej szczerym uśmiechu i tych niebieskich oczach, które zdawały się patrzeć prosto na nich. Nazywano ją Shady. Wszystko na świecie jest ponure z powodu tego niebiańskiego sądu. Jednak pomimo tych nieskazitelnych zdjęć, w raju już były problemy. Potem nadszedł Casamiento 29 lipca 1981 roku. Katedra San Paulo była pełna międzynarodowej rodziny królewskiej. Jednak wszystkie oczy zwrócone były na Dianę w tej sukience. Esa ropa. A ropa de hielo Ivera. Staromodny strój lazo. Stranem 25p, który wydawał się ciągnąć w nieskończoność. Miliony ludzi na całym świecie walczyły o oddech, gdy Diana spacerowała po wyspie. To było wszystko, co Sueños zrobili. Jednak jeśli przyjrzeć się uważnie nagraniu, można zauważyć coś w oczach Diany. Czy były to tylko plotki cumpleaños? Czy też czuła, że ta historia nie będzie miała szczęśliwego zakończenia? Szczególnie z narodzinami ich dwóch synów. Pierwsze kilka lat małżeństwa było dość radosne. Książę William odszedł w 1982, a książę Harry w 1984. Diana poznała Madrugada z pasją, która czasami dotykała warg sromowych Reyesów. Nalegała, by robić wszystko po swojemu. Przyprowadzać dzieci do szkoły, pokazywać im życie poza murami pałacu i starać się zapewnić im typowe dzieciństwo. Dobrze, tak normalnie, jak to możliwe, gdy stoisz w kolejce do tronu. Jednak wśród nieskazitelnych zdjęć rodziny i królewskich acuerdos zaczęły pojawiać się fracasos. Diana i Karol byli jak ogień i lód. Był powściągliwy, tradycyjny i nieco zdystansowany, ale ona miała całe serce i wszystkie emocje. Potem przyszła Camilla Parker Bowles, inna kobieta. Po prostu przyjaciółka rodziny, nalegał Charles. Ale Diana nie była tak pewna siebie. Miała to seksualne poczucie, przeczucie, że coś jest nie tak, gdy nadeszły lata 80.
2.
Co zaczęło się jako historia monarchia, zaczęło bardziej przypominać klatkę dla Diany. Ale co ze starszymi? Nadal nadchodzili. W końcu monarchia zostanie przeniesiona do swoich fundamentów. Tragiczne momenty w historii.
Zupełnie inna historia wyłoniła się w murach pałacu, gdy świat został przytłoczony splendorem idealnej mężatki. Pamiętasz to seksualne uczucie, jakie Diana żywiła do Camilli? Na szczęście okazuje się, że księżniczka naszego narodu miała wszelkie powody do zmartwień. Pierwszą czerwoną flagą była para Anillos, którą Karol dał swoim poddanym. Prezent Kien, Camilli. El design? Są dwa oceany interchangeable. Panie? Nie możecie tego zrobić. Jednak to nie tylko radość powodowała kłopoty w raju. Jako dwaj aktorzy w oddzielnych rolach, Charles i Diana próbowali dzielić tę samą scenę. Charles był atrakcyjny w tradycyjny sposób, podczas gdy Diana miała urok ze swoimi kalidos i autentyczną emocjonalną więź z publicznością. Kontrast nie mógł być bardziej złowieszczy. Diana była księżniczką ludu, podczas gdy Karol opowiadał o ich roślinach i pisał notatki o architekturze. A potem był element Camilli. Ok, ona zawsze tam była. Unosiła się na dnie jak sombra, która po prostu nie chciała zniknąć. W tym przypadku troje z nas to Diana, która później stała się sławna i była Chico. Charles było imieniem rodziny. Jaki przyjaciel rodziny wysyła jednak osobiste prezenty i prywatne bromas swojej żonie? Podczas gdy w swoim własnym domu działa jako osoba z zewnątrz? Nieszczęście Diany zaczęło się, gdy próbowała ukryć je pod ubraniami projektanta i tym słynnym sonriente sonriente. Jednak pęknięcia były zbyt duże, aby je wyleczyć. Podczas gdy Charles pracował tajemniczo do późna, Ela cieszyła się ciszą. Rozwinęły się u niej zaburzenia odżywiania i zmagała się z bulimią, próbując poradzić sobie z presją wszystkiego. Odpowiedź pałacu? Koniec milczenia. Zachowaj spokój i idź dalej. Okej? Tymczasem Charles prowadził podwójne życie, typowe dla hiszpańskiego powieściopisarza. Jugaba como padre y esposo en público. Jednakże w prywatnych rozmowach telefonicznych Camilli nie chodziło dokładnie o klimat. Główna bohaterka, która obiecała, że będzie zacięta, pisała zakończenie bardzo odmienne od tej opowieści. Diana była opisywana jako księżniczka jednorazowego użytku. Rzeczy, które zaczęły się jako Cabello Rupturas, zmieniły się w Vacíos w latach 80. Fikcja się rozpadała, a największe bomby jeszcze nie spadły. Asombrosa traición. Pod koniec lat 80. Gritos o Karolu i Kamili nie byli już samotnymi wilkami. Były głośne kampanie alarmowe, a Diana udawała, że nikt ich nie słyszy. Historia va así. Diana jest na przyjęciu cumpleaños dla brata Kamili w 1989 roku. Jednak nasza księżniczka nie jest gotowa na pastel. Jest gotowa na odpowiedzi.
Diana staje twarzą w twarz z Camillą, mając na sobie coraję kobiety, która ma już dość. Czy możesz to sobie wyobrazić? Księżniczka ludu, stojąca twarzą w twarz z żoną swojego męża. Diana powiedziała, że rozumie, co dzieje się między nią a Karolem. Camilla, udając niewiniątko, pyta, co dokładnie chcesz powiedzieć? A odpowiedź Diany? Puro fuego. Jestem tym, co się dzieje. Nie traktuj mnie jak głupca. Jednak prawdziwa bomba jeszcze nie spadła. W 1992 roku świat zajrzał za drzwi pałacu do książki Andrew Mortona, Diana, która zawierała jego prawdziwą historię. Surpriza, surpriza. Diana była ukrytym źródłem. Książka całkowicie zniszczyła taśmę. Asunto, zazdrość i zdrada. Jaka była odpowiedź Charlesa? Cisza radiowa. Ale możesz założyć, że bramy pałacu się uśmiechały. Następnie, w 1994 roku, Charles w końcu pokazał swoje karty. W wywiadzie telewizyjnym, który wzruszył do łez całą Anglię, przyznał się do cudzołóstwa. Ale stało się to dopiero po tym, jak ich małżeństwo uległo nieodwracalnemu rozpadowi. Dla twojego dobra. A co jeśli to prawda? Odpowiedź point blanka na pytanie, czy Diana była wierna i honorowa, była mistrzowskim przykładem królewskiej niedopowiedzenia. Tak, oboje próbowaliśmy go odzyskać, dopóki nie uległ nieodwracalnemu zniszczeniu. To dobry sposób, aby przyznać, że masz związek z najbardziej pożądaną kobietą w Anglii. Jaka jest reakcja opinii publicznej? To było jak eksplozja bomby w środku brytyjskiego społeczeństwa. Z dnia na dzień zespół Diany stał się bardziej zaciekły, a popularność Karola stała się bardziej zacięta. Książę, który rzekomo miał być przyszłością klasztoru, przyznał jedynie, że będzie zakochany w swojej żonie. I w gospodyni domowej. Niemniej, nawet moralni rojaliści spoczywali na swoich głowach. I Diana? Nie było zamiaru spać spokojnie tej nocy. Wypowiedział to zdanie, które przejdzie do historii w jego własnym słynnym wywiadzie w 1995 roku. W tym przypadku było nastroje, więc było trochę zamieszania. Wow! Te słowa nie tylko zdobyły sympatię opinii publicznej, ale także jasno pokazały, kto był prawdziwą ofiarą tej królewskiej tragedii. Historia monarchia została formalnie zakończona w 1996 roku. Karol i Diana rozwiedli się, ale szkody w klasztorze zostały już naprawione. Książę, który miał zostać królem, już ujawnił, że jest bardziej złoczyńcą niż Charmant, a opinia publiczna nie miała o tym szybko zapomnieć. Ale oto jest wielki golpeador. Najgorsze miało dopiero nadejść i nikt nie mógł przewidzieć, jak tragiczna będzie ta historia. Data końcowa 31 sierpnia 1997 roku. Moment, który na zawsze zmienił bieg historii królewskiej. Mamy jednak trochę czasu.
Terrace. Uwolniona z klatki monarchia, Diana w końcu dożyła swoich dni. Znalazła miłość u Dodiego Fayeda, syna miliardera Mohameda Al-Fayeda. Podczas gdy oni cieszyli się śródziemnomorskim słońcem, paparazzi spędzili dzień w terenie, śledząc każdy ich ruch. Jednak flesze, które uwieczniały historię monarchia Diany, wkrótce uchwyciły jej ostatnie chwile. Dla Diany zaczęło się jak wiele innych nocy w Paryżu. Ella i Dodi byli w hotelu Ritz, próbując unikać fotografów, mając nadzieję, że będą zdumieni każdym krokiem. Jaki jest twój plan? Koniec wieczoru w mieszkaniu Dodiego. Sytuacja była przygotowana na tragedię. Szef ochrony Ritza, Henri Paul, jest widziany za kierownicą Mercedesa Benza z Dianą, Dodim i Trevorem Rees-Jonesem, jego opiekunem, w środku. To, co wydarzyło się później, przypominało scenę z filmu Sueño. Mercedes wjechał z dużą prędkością do tunelu Ponte del Alma, a za nim podążali fotografowie na motocyklach. Następnie koń uderzył w filar w drugiej dywizji, co było słyszane podczas opowieści. Uderzenie było druzgocące. Dodi i Henry Paul zginęli na miejscu. Jednak Diana, nasza ukochana księżniczka, wciąż żyła. Apenas świat nadal oddychał, podczas gdy służby ratunkowe zbliżały się do miejsca zdarzenia. Diana została wysłana do szpitala Pitié-Salpêtrière, ale mimo desperackich prób lekarzy, księżniczka ludu ostatecznie zmarła w wieku 5 lat. Światło, które świeciło tak jasno, zgasło, pozostawiając ciemność, która ogarnęła nie tylko Wielką Brytanię, ale cały świat. Odpowiedź była bezprecedensowa. Za pałacem Kensington wraz z upływem czasu rosło pełne kwiatów bagno. Na ulicach Gritaba była otwarta. Osoby z zewnątrz objęły się i podzieliły swoim smutkiem. Pero ante las lágrimas, las preguntas comenzaron a surgir. Jak to mogło się udać? Gdzie było jego bezpieczeństwo? I dlaczego królowa wciąż była w Hiszpanii, trzymając Laberinto, podczas gdy jej panowie byli poza domem? W końcu, pod presją opinii publicznej, królowa zwróciła się do narodu. Elżbieta powiedziała o swojej poprzedniej córce, że była wyjątkową i kochaną osobą. Jednak dla wielu było to za późno i za mało. Pierwsze milczenie królowej dotyczyło Volumenes. Na całym świecie 2,5 miliona ludzi oglądało pogrzeb Diany. Obraz dwóch synów Diany, Williama i Harry'ego, idących przed domem jej matki z otwartymi głowami i Karolem u boku, na zawsze pozostanie w pamięci zbiorowej.
Ale nawet gdy świat przestał dodawać, ruiny spiskowców stały się silniejsze. Dlaczego kamera bezpieczeństwa w tunelu tajemniczo się zepsuła tej nocy? I karta krytyczna Diany, która sugeruje, że jest bezpieczna? Y esas últimas palabras que prawdopodobnie zostały użyte przez ratowników? Co mieli na myśli? Na pytania nie udzielono odpowiedzi w ciągu minionych lat. Jedynymi ludźmi, którzy stali się silniejsi, są ci, którzy uważają, że tragiczna śmierć Diany była czymś więcej niż tylko okropnym wypadkiem. Okoliczności śmierci Diany są nadal tak samo kontrowersyjne, jak tamtej tragicznej nocy w Paryżu, to pewne. A jeśli chodzi o nas, jego własny syn może mieć prawo do ujawnienia niektórych z jego najbardziej zagadkowych sekretów. Rewelacji. Kiedy myśleliśmy, że królewski dramat nie może stać się bardziej wybuchowy, książę Harry wkroczył na scenę z bombami, które spowodowały omdlenie poprzednich eskandalos. Rzeczywiście, syn księżnej Diany w końcu ujawnia szokujące sekrety o królu Karolu. Chłopiec, który kiedyś włóczył się poza domem swojej matki, jest teraz mężczyzną zdeterminowanym, by znaleźć prawdę. A tu, co odkrywa o swoim ojcu, wysyła zszokowane Olas do klasztoru. Karol może być odpowiedzialny za tragiczną śmierć Lady Di. Harry powiedział również, to okropne, mój ojciec może być winny temu, co stało się z naszą matką. Jednak jeśli uważasz, że to interesujące, posłuchaj. Według źródeł zbliżonych do pałacu, nawet jego brat wydaje się potajemnie dzielić myśli Harry'ego. Dzięki temu można zaobserwować, jak związek Williama i Charlesa powoli, ale systematycznie rozwija się w ciągu ostatnich kilku lat. Porozmawiajmy teraz o tej notatce. Sabes la que Diana expresando sus miedos por su seguridad. Pero esta no was solo una vieja se absorbowani. Diana específicamente mencionó preocupaciones sobre el prawdopodobny wypadek samochodowy. Jak myślisz? Kto może stać za spiskiem? Nic więcej niż ich były małżonek, książę Karol. Brzmi jak coś z książki sensacyjnej. Nie sądzisz? Z tym, że to było prawdziwe życie. A ryzyko nie mogło być większe. Nic dziwnego, że Hermanos martwią się wszystkim, co się wydarzyło. W szokującej reakcji Harry głośno sprzeciwił się ustaleniom oficjalnego śledztwa. Podczas gdy władze zrzucają winę na pijanego konduktora i agresywnych paparazzi, Harry nie rozumie. Jednak tutaj sprawy stają się naprawdę interesujące. Według Harry'ego nawet William miał wątpliwości co do tej sprawy. Jednak Harry prosi teraz o odpowiedzi na pytanie, dlaczego tej nocy kamera bezpieczeństwa w tunelu została tak dogodnie zorganizowana? Zbieg okoliczności? Harry no parece creerlo. Y tampoco lo hacen muchos otros que han seguido esta trágica historia. Y ahora, escucha esto.
Lord Stevens odbył krótką rozmowę z Karolem w Pałacu Świętym Jakuba podczas operacji Paget śledztwa w sprawie śmierci Diany. Wyobraź to sobie. Przyszły król, skonfrontowany z szokującymi uwagami swojej byłej żony dotyczącymi jego własnego bezpieczeństwa. Według doniesień Charles oświadczył, że nie wiedział nic o zawiadomieniu, dopóki nie dotarło ono w 2003 roku. Jednak to jest pytanie milionarii. Czy mówił prawdę? Ostatnie wypowiedzi Harry'ego sugerują, że może mieć więcej do powiedzenia o przeszłości niż jego ojciec. Nie zapominajmy też o Tiggy Legge-Bourke, królowej, która odegrała kluczową rolę w historii Diany. Diana zasugerowała, że Karol może planować związek z Tiggy. Suena muy lejano? Quizás. Ale pamiętajcie, to ten sam mężczyzna, który spotykał się z Camillą podczas ich zalotów. Kiedy przypominamy sobie rewelację Harry'ego, prawda jest często bardziej dziwaczna niż fikcja. Jeśli chodzi o Reyes, jaki wpływ miała przemowa Harry'ego? Jak trzęsienie ziemi niszczące Windsor House. Maszyna PR pałacu gorączkowo pracuje nad naprawą szkód. Jakie te rewelacje wyrządziły budynkowi? Jednak szkody zostały wyrządzone. Społeczeństwo zadaje nowe pytania, dając królowi Karolowi nowe napięcie. Na koniec, co powinniśmy myśleć? Jeśli jego własny syn sprawia problemy? Wygląda na to, że fantazja Diany i pytania dotyczące jej tragicznego końca nigdy nie zostaną ponownie poruszone. Księżniczka ludu może nie żyć, ale jego syn upewnia się, że nikt nie został zapomniany. Jeśli chodzi o króla Karola, Krono czasami siedzi w cabeza z sekretami do ochrony. Czy jesteś tym zainteresowany? W komentarzach. Cuéntanos.